Moja siostra uniosła kieliszek i powiedziała, jasne jak słońce. Gdzie twój mąż i dzieci? Ach, racja, nie masz żadnych. Śmiech, który nastąpił, nie był głośny, ale ranił głęboko. Moi rodzice uśmiechali się, jakby to była niewinna zabawa. Mój widelec zamarł w powietrzu. Przez lata płaciłam ich rachunki, ratowałam ich dom, a teraz byłam puentą dowcipu przy ich stole. Odłożyłam łyżkę, spojrzałam siostrze prosto w oczy i powiedziałam: gdzie twoje pieniądze? Ach, racja, utrzymuję cię do dziś. W pokoju zapadła cisza, ale ta cisza nie zakończyła wieczoru. Rozpoczęła wszystko, co nastąpiło później. To, co zrobili potem, przekroczyło granicę, której żadna rodzina nigdy nie powinna przekraczać. Zanim opowiem wam, do czego doprowadziła ta cisza, powiedzcie mi, skąd słuchacie, żebym wiedziała, że nie jestem jedyną, z której śmiała się własna rodzina. A kiedy usłyszycie resztę mojej historii, powiedzcie mi, co byście zrobili, siedząc przy tym stole? Jestem Grażyna Nowak, trzydzieści dwa lata, badaczka U X mieszkająca w warszawskim Żoliborzu. Z zewnątrz moje życie wygląda stabilnie. Czyste mieszkanie, stała praca, spokojne poranki. Ale większość ludzi nie widzi, gdzie trafia połowa mojej wypłaty. Znika w tej samej czarnej dziurze, w którą wpadała od lat. Mojej rodzinie. Moja matka, Halina, była pielęgniarką, dopóki operacja serca nie zmusiła jej do wcześniejszej emerytury. Mój ojciec, Tadeusz, uczył ekonomii, zanim przeszedł do konsultingu, co zwykle oznacza czekanie na telefony, które nigdy nie przychodzą. Jest jeszcze moja siostra, Beata, cztery lata młodsza. Błyskotliwa, czarująca, nieustannie uwielbiana. Nazywa siebie influencerką modową, choć tak naprawdę wpływa głównie na stan mojego konta. Czynsz, karty kredytowe, naprawy samochodu. Jej wiadomości zawsze zaczynają się tak samo. Hej siostro, możesz mi pomóc tylko ten jeden raz. Mówiłam sobie, że tak robią dobre córki. Utrzymują światło, ratują dom przed eksmisją, rodzinę przed rozpadem. Myślałam, że jeśli będę dawać, któregoś dnia zobaczą we mnie coś więcej niż plan awaryjny. Co niedzielę jadę godzinę na południe do Piaseczna na rodzinny obiad. Mama nalega, że to tradycja. Pieczony kurczak, puree ziemniaczane, coś słodkiego na koniec. Dom wciąż pachnie tak samo, kawą i starym woskiem do mebli. Zdjęcia na ścianie też są te same. Beata w białej sukience na szkolnym konkursie piękności. Tata ściskający dłoń komuś ważnemu. Mama uśmiechnięta w pielęgniarskim uniformie. Nie ma ani jednego zdjęcia mnie samej. Zawsze stoję na brzegu, półucięta, ta niezawodna, która przyszła spóźniona, bo musiała najpierw skończyć pracę.
Nie narzekam. Przynoszę wino. Pomagam sprzątać. Pytam o ich tydzień. Rozmawiają o najnowszej współpracy Beaty, o potencjalnym kliencie taty, o tym, że leki mamy są za drogie. Kiedy posiłek się kończy, tata klepie mnie po ramieniu jak kolegę, nie córkę, i mówi: dzięki, że wszystko utrzymujesz. Niektóre wieczory, jadąc z powrotem do Warszawy, mówię sobie: tak właśnie są rodziny. Chaotyczne, niedoskonałe, potrzebujące. Inne wieczory ściskam kierownicę tak mocno, że bolą mnie kostki. Bo w głębi duszy wiem, że to nie miłość sprawia, że płacę ich rachunki. To poczucie winy, na którym mnie wychowali. Dlatego nie przewidziałam tego, co stało się w ostatnią niedzielę. Myślałam, że będzie jak zawsze. Small talk. Napięcie ukryte pod uprzejmymi uśmiechami. Ale tego wieczoru powietrze było inne, gęste od czegoś ostrego i czekającego. Napięcie, które sprawia, że nawet sztućce brzmią głośno. Tej niedzieli stół wyglądał jak zawsze. Kurczak parujący po środku, kosz bułek, kieliszki wina łapiące bursztynowe światło. Ale ciepło wydawało się niewłaściwe, zbyt napięte. Mama mówiła o najnowszym wydarzeniu modowym Beaty, jak została zaproszona na imprezę projektanta w centrum Warszawy. Tata dodał coś o świetnej ekspozycji i jak powinniśmy być dumni. Uśmiechałam się, mówiłam wszystkie właściwe słowa, ale czułam ucisk w piersi. Ekspozycja nie płaciła czynszu. Duma nie kasowała tysięcy złotych, które przelałam, żeby utrzymać jej zdolność kredytową. Beata odchyliła się na krześle, telefon w ręku, przewijając, słuchając połowicznie. Jej śmiech, ostry, lekceważący, przebił moją ciszę. Wiesz, Grażyna, powinnaś przyjść na jedno z tych wydarzeń. Może wreszcie kogoś poznasz. Spojrzała w górę z tym uśmiechem, który nigdy nie docierał do oczu. Gdzie w ogóle jest twój mąż i dzieci? Ach, racja, nie masz żadnych. Przez chwilę nikt się nie poruszył. Potem mama się roześmiała. Cicho, wysokim tonem, tym, którego używała, gdy chciała wszystko wygładzić. Ale tym razem niosło to coś jeszcze. Zgodę. Tata też zachichotał, kręcąc głową. Nie dokuczaj siostrze, powiedział lekko. Ale w kąciku jego ust czaił się uśmieszek. Poczułam, jak świat się zwęża. Zapach pieczonego czosnku, tykający zegar ścienny, brzęk sztućców. Wszystko rozmazało się w szum. Pracowałam każde święta, opuszczałam urlopy, płaciłam ich długi. A to było to, co widzieli, gdy na mnie patrzyli. Kogoś niekompletnego. Kobietę definiowaną przez to, czego nie miała. Beata kręciła winem, oczy błyszczące. To znaczy, radzisz sobie dobrze, prawda? Ta twoja praca w I T.
Co ty tam właściwie robisz? Ekrany i ankiety? Jej ton był słodko okrutny. Po prostu myślę, że byłabyś szczęśliwsza, gdybyś miała życie poza arkuszami kalkulacyjnymi. Moja ręka zacisnęła się na łyżce. Czułam, jak gorąco wznosi się od szyi do uszu. Przez lata pozwalałam na to. Żarty, szpile, ciche oczekiwania. Ale coś wtedy pękło. Coś małego, ale nieodwracalnego. Odłożyłam łyżkę i spojrzałam jej prosto w oczy. Mój głos był spokojny, prawie zbyt spokojny. Gdzie twoje pieniądze, Beata? Zapytałam. Ach, racja, utrzymuję cię do dziś. Słowa zawisły w powietrzu jak potłuczone szkło. Śmiech ustał. Ręka mamy zamarła w połowie drogi do ust. Oczy taty przeskakiwały między nami niepewne, czy skarcić, czy milczeć. Beata zamrugała, oszołomiona. Słucham? Słyszałaś, powiedziałam cicho. Skończyłam. Po raz pierwszy od lat nikt mi nie przerywał. Jedynym dźwiękiem był tykający zegar na ścianie. Ta cisza. To nie był pokój. To był dźwięk czegoś, co się kończy. Kiedy tej nocy wracałam do Warszawy, cisza w moim samochodzie była cięższa niż ich spojrzenia. Droga rozciągała się przed mną jak tunel świateł i deszczu. Moje odbicie w oknie wyglądało nieznajomo, spokojne na powierzchni, ale pod spodem coś ostrego wreszcie się obudziło. Nie płakałam. Nie odtwarzałam ich słów. Po prostu myślałam o wszystkim, co zrobiłam. Każdy przelew, każdy rachunek, każde poświęcenie, które zbudowało ich komfort, jednocześnie kurczące mój. Kiedy dotarłam na Żoliborz, wiedziałam, że nie mogę wrócić. W mieszkaniu zrzuciłam buty i poszłam prosto do biurka. Stos kopert wciąż tam był. Rachunki, zawiadomienia o płatnościach, paragony, których nigdy nie miałam odwagi zsumować. Włączyłam laptopa i otworzyłam konto bankowe. Linia po linii, rok po roku patrzyło na mnie. Pieniądze na czesne Beaty, hipotekę taty, leki mamy, zepsuty samochód, nową sofę. Ponad trzysta dwadzieścia tysięcy złotych w siedem lat. Ścisnęło mi się w piersi. Spędziłam najlepsze lata swojego życia, utrzymując wszystkich innych na powierzchni. Ironia była brutalna. Pracowałam w fintechu, budując narzędzia pomagające ludziom zarządzać pieniędzmi, podczas gdy nie potrafiłam powstrzymać własnych przed wyciekaniem. Tej nocy zawahałam się nad przyciskiem anulowania cyklicznego przelewu, który ustawiłam dla rodziców. Ekran pytał, czy na pewno chcesz anulować ten przelew?
Kliknęłam tak. To było tylko jedno kliknięcie, ale czułam się, jakbym przecięła sznur, który dusił mnie latami. Oparłam się, wydychając po raz pierwszy od zawsze. Następnego ranka mój telefon zaczął brzęczeć, zanim skończyłam kawę. Najpierw mama. Kochanie, czy coś się stało? Rata kredytu nie przeszła. Potem tata. Zapomniałaś o przelewie na dom. Potem Beata. Hej, możesz mi przesłać na Revolut? Czynsz do zapłaty. Czytałam każdą wiadomość, każde słowo przepojone poczuciem winy i odłożyłam telefon ekranem w dół. Do wieczora były wiadomości głosowe. Drżący głos mamy. Zły taty. Beaty na pół oskarżający, na pół błagający. Pod koniec tygodnia telefony stały się desperackie. Nie możesz tego zrobić swojej rodzinie. Jesteś nam winna po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. Dramatyzujesz. Nie odpowiedziałam na żaden z nich. Zamiast tego zaczęłam zapisywać wszystko. Wiadomości, wyciągi bankowe, paragony. Nie ze złości, ale coś we mnie szeptało, że to jeszcze nie koniec. Potem przyszła wiadomość, która to potwierdziła. Przyjedź w niedzielę. Musimy porozmawiać. Żadnego powitania, żadnego pytania, tylko rozkaz. Wpatrywałam się w wiadomość, aż ekran zgasł. Mój puls zwolnił. Jeśli to była wojna, której chcieli, przestanę udawać, że nie wiem, jak walczyć. Dobrze, szepnęłam do siebie. Porozmawiajmy. Niedziela nadeszła szara i zimna. Jazda do Piaseczna była tym razem inna, bez poczucia winy, bez potrzeby ćwiczenia uprzejmych odpowiedzi, tylko stały, celowy spokój. Zaparkowałam przed domem, który przez lata ratowałam przed eksmisją. Farba łuszczyła się. Światło na ganku wciąż migotało. Te same zasłony wisiały w oknach. Nic się nie zmieniło. A jednak wszystko się zmieniło. Kiedy weszłam do środka, powietrze było ciężkie od napięcia i kawy. Mama nakrywała do stołu, jej ruchy były szybkie, unikała mojego wzroku. Tata siedział u szczytu stołu jak sędzia, ręce splecione. Beata opierała się o blat, przewijając telefon, udając, że jej to nie obchodzi. Grażyna, powiedziała mama, nie patrząc. Nie możemy tak żyć. Kredyt, rachunki. Wiesz, jak nam ciężko. Powiesiłam płaszcz na krześle. Wiem, wiem od siedmiu lat. Ton taty był ostry. Nie zaczynaj. Ta rodzina na tobie polega i zawsze pomagałaś. Dlaczego teraz przestajesz? Spojrzałam mu w oczy. Bo to nie jest pomoc, jeśli jest oczekiwana. To się nazywa zobowiązanie. Mama upuściła serwetkę, którą składała. Jesteś okrutna?
Nie, powiedziałam cicho. Jestem szczera. Beata prychnęła, wciąż patrząc w telefon. Wow, ktoś znalazł kręgosłup. Gratulacje, siostro. Odwróciłam się do niej. Wiesz, co jest zabawne? Drwisz ze mnie, że nie mam męża ani dzieci, ale żyłaś ze mnie, jakbym była twoim drugim rodzicem. Jej głowa szarpnęła w górę. Słucham? Mama wskoczyła zdenerwowana. Dość? Obie. Beata wciąż szuka równowagi. Nie możesz oczekiwać, że będzie tak odpowiedzialna jak ty. Mój śmiech był suchy. To właśnie problem. Nigdy nie oczekiwaliście, że będzie. Tata uderzył dłonią w stół, dźwięk ostry jak szkło. Uważaj na ton. Jesteśmy twoimi rodzicami. Okaż trochę szacunku. Spotkałam jego spojrzenie, stabilnie i spokojnie. Szacunek się zarabia, nie wymaga. Podniósł się lekko, jakby chciał mnie zastraszyć, ale nie ruszyłam się. Przez chwilę nikt się nie odzywał. Napięcie było tak gęste, że wydawało się, że samo powietrze mogło pęknąć. Potem Beata znów się odezwała. Jej głos ociekał jadem. Myślisz, że jesteś taka lepsza, bo zarabiasz trochę pieniędzy. Proszę cię, bez nas nie miałabyś nikogo. Wzięłam oddech. To jest różnica, Beata. Ty potrzebujesz ludzi, żeby cię definiowali. Ja nie. Jej twarz wykrzywiła się. Jesteś żałosna. Umrzesz sama ze swoimi arkuszami kalkulacyjnymi. Uśmiechnęłam się słabo. Może, ale przynajmniej umrę bez długów. Mama westchnęła. Tata mruknął coś pod nosem, a Beata ruszyła w moją stronę. Ty samolubna. Zanim zdążyła skończyć, sięgnęłam do torby i wyciągnęłam grubą teczkę. Dźwięk papieru uderzającego o stół przeciął jej słowa w połowie. Co to? Zażądał tata. Dokumenty, powiedziałam. Każda płatność, którą zrobiłam dla tej rodziny, odkąd zaczęłam pracować. Ponad trzysta czterdzieści tysięcy złotych. Czesne, kredyt hipoteczny, karty kredytowe, naprawy, nawet nowa sofa, na której siedzicie. Beata przewróciła oczami. Teraz prowadzisz rachunki? Nie, powiedziałam równo. Prowadzę dowody. Mama drżącym głosem. Grażyna, to nie jest konieczne. Jest, wtrąciłam. Bo to, co stało się po tym obiedzie w zeszłym tygodniu, to nie było tylko nieporozumienie. Tata zmarszczył brwi. O czym ty mówisz? Przesunęłam w jego stronę kolejną kartkę, wydrukowane zawiadomienie z jego podpisem. O tym. Kredyt hipoteczny, który zaciągnęliście używając mojego nazwiska. Wpatrywał się. Kolor odpływał z jego twarzy. To niedorzeczne.
Naprawdę? Bank się nie zgadza. Wyciągnęłam kolejną stronę opieczętowaną oficjalną pieczęcią. Fałszerstwo, kradzież tożsamości, oszustwo, w zależności od tego, jak daleko zdecyduje się pójść. Beata zamarła. Jej oczy przeskakiwały między nami. Zadzwoniłaś do banku? Nie tylko zadzwoniłam, powiedziałam. Zatrudniłam prawniczkę, Katarzynę Kowalską. Zajmuje się sprawą. Ręka mamy poleciała do piersi. Sprowadziłaś obcą osobę, żeby zwróciła się przeciwko własnej rodzinie? Spojrzałam na nią spokojnie. Przestaliście być moją rodziną, kiedy używaliście mnie jak portfela. Przekroczyliście granice, kiedy podpisaliście się moim nazwiskiem. Tata pochylił się do przodu, głos niski. Myślisz, że możesz nam grozić? Nie drgnęłam. To nie groźba, to harmonogram. Macie trzydzieści dni na usunięcie mojego nazwiska z każdego konta i spłacenie tego, co jesteście winni. Jeśli tego nie zrobicie, Katarzyna złoży pozew. W pokoju zapadła martwa cisza. Tykający zegar na ścianie brzmiał głośniej niż kiedykolwiek. Beata szepnęła. Nie zrobiłabyś tego. Spróbuj mnie. Przez długą chwilę nikt się nie odzywał. Potem łzy mamy zaczęły płynąć, miękkie, wyćwiczone. Kochanie, zrobiliśmy to tylko po to, żeby ochronić dom. Wiesz, że twój ojciec ma problemy. Myśleliśmy, że znowu to posprzątam, powiedziałam. Nie myśleliście. Liczyliście na to. Twarz taty stwardniała. Jesteśmy twoimi rodzicami. A ja byłam waszą polisą ubezpieczeniową, odpowiedziałam. Już nie. Beata opadła na krzesło, oczy szkliste. Rujnujesz nas. Zebrałam teczkę z powrotem w ramiona. Nie, Beata. Ratuję siebie. Kiedy odwróciłam się do drzwi, głos mamy załamał się za mną. Grażyna, proszę. Możemy to naprawić razem. Zatrzymałam się w drzwiach. Spędziłam lata naprawiając rzeczy, które zepsuliście. Tym razem naprawicie to sami. Na zewnątrz niebo przybrało kolor stali. Schodziłam po schodach powoli. Zimne powietrze gryzło mnie w policzki. Przez okno wciąż ich widziałam. Mama płacząca, tata krążący, Beata wpatrująca się tępo. Po raz pierwszy nie czułam się winna. Czułam się wolna. Dwa tygodnie później zadzwoniła Katarzyna. Dochodzenie zakończone, powiedziała. Bank potwierdził fałszerstwo. Twoje nazwisko zostało oczyszczone. Nie jesteś już odpowiedzialna za żaden z ich długów. Przez sekundę nie mogłam mówić. Lata presji rozpłynęły się w jednym oddechu. Więc to naprawdę koniec? Głos Katarzyny złagodniał. Prawnie tak, emocjonalnie to zależy od ciebie.
Kiedy się rozłączyłam, stałam przy oknie mojego mieszkania, obserwując światła miasta migoczące na wodzie. Myślałam o wszystkim, co straciłam, próbując zasłużyć na ich miłość i o tym, że puszczenie może być jedynym sposobem na znalezienie spokoju. Tej nocy otworzyłam butelkę wina, którą trzymałam bez powodu. Nalałam kieliszek i uniosłam go w stronę panoramy miasta. Za zakończenia, za początki, za ciszę, która wreszcie oznacza spokój. Wiadomość przyszła cicho przez ogłoszenie nieruchomości online. Dom w Piasecznie, ten, który kiedyś uratowałam przed eksmisją, był na sprzedaż. Był tam na ekranie. Łuszcząca się weranda, poplamione kawą ściany, zdjęcie jadalni, gdzie wszystko się rozpadło. Czerwona metka na dole głosiła na sprzedaż. Nie czułam triumfu, tylko nieuchronność. Kiedy budujesz życie na czyichś poświęceniach, zawsze w końcu się zawala. Tydzień później mama wysłała wiadomość. Jeden ostatni obiad przed opuszczeniem domu. Proszę przyjdź. Zawahałam się, potem poszłam, nie z poczucia winy, ale dla zamknięcia. Kiedy przyjechałam, pokoje były puste. Pudła ułożone wysoko, zapach kurzu zastępował niedzielną pieczeń. Tata wyglądał starzej, jego głos był cichszy. Beata siedziała w milczeniu, telefon odłożony ekranem w dół. Jedliśmy bez small talku, bez udawania. Potem wreszcie przemówiłam. Nie wykreślam was z mojego życia, powiedziałam. Ale nie będę już waszą siatką bezpieczeństwa. Jeśli upadniecie, wstaniecie sami. Nikt się nie kłócił. Po raz pierwszy cisza nie wydawała się wojną. Wydawała się zrozumieniem. Kiedy wychodziłam, zatrzymałam się w drzwiach i spojrzałam za siebie. Dom, który przechowywał tyle lat urazy, wydawał się teraz mniejszy, prawie kruchy. Jadąc z powrotem do Warszawy, opuściłam okno. Wiatr był zimny, ostry i czysty. Myślałam o wszystkich rzeczach, na które wreszcie zrobiłam miejsce. Własne oszczędności, własny spokój, własną przyszłość. W następnych tygodniach skupiłam się na pracy, przyjęłam awans i zapisałam się na wieczorowy kurs, który odkładałam. Moje życie nie było już podzielone na to, czego oni potrzebowali i to, co ze mnie zostało. Znowu było moje. Czasami wciąż myślę o tej nocy, śmiechu ciszy, linii, którą wreszcie narysowałam. Przez lata myślałam, że miłość oznacza poświęcenie, że bycie dobrą córką oznacza noszenie wszystkich innych. Ale prawdziwa miłość cię nie wyczerpuje. Nie wymaga twojego spokoju jako dowodu.
Teraz, kiedy siedzę w moim warszawskim mieszkaniu i widzę, jak słońce przesuwa się po panoramie miasta, nie czuję goryczy, tylko spokój. Nauczyłam się, że mówienie nie to nie jest okrucieństwem. To szacunek do siebie. Jeśli kiedykolwiek byliście tymi, którzy trzymali rodzinę razem, podczas gdy ona was rozrywała, chcę od was usłyszeć. Powiedzcie mi, skąd słuchacie i jaką linię musieliście narysować. A jeśli ta historia trafiła do was, subskrybujcie, bo będzie więcej.